Elo widzowie, siema! Dzisiaj lecimy sobie polatać na żwirownię. Tam jedzie jeszcze jeden. I lecimy sobie polatać na żwirownię po ten, no. No. Możecie też wbić na Instagrama. Będzie nowa foteczka pewnie stamtąd. Szymon Dymek 1, więc zapraszam. I na TikToka agroszymek.pl. Zapraszam, a my się zaraz będziemy widzieć już na żwirowni. Sieki lecimy. Już jesteśmy na żwirowni. No, przyjechaliśmy sobie na żwirownię. O kurde. No. Fajna żwirownia ogólnie. Dobra, podjeżdżamy chyba. Nie, najpierw tamten podjedzie. Jechać. O kurde. Jakie tu grząsko. O! Kamil znów podjeżdża. Ała! Dobra. A i zapraszam do tego typka na TikToka.
Enduro biały!
Enduro Biały, zapraszam na jego TikToka. Tam też pewnie wleci coś z żwirowni. No więc... A to, na to nie zwracajcie uwagę, bo to będzie w następnym pewnie odcinku. Dobra, podjeżdżamy. A jest git. Kurde, a jeszcze tam chcę. O kurde. Pojedę sobie tędy. I się wydupiłem. Pewnie jest na TikToku i na YouTubie, jak się wydupiłem. No więc możecie też wbić mój kanał i będziecie tam mieli kurde shorta. Jak się wydupiłem. Wjeżdżając pod tą górkę. Prawie dotarta tamta. On właśnie robi sobie podjazd teraz. O, tam sobie gdzieś jedzie. Tam. Dobra, uwaga. Sprawdźmy, jak on to zrobi. Uwaga. Rura! Uuu.
Ajajaj.
Aj pan. W mordę. Poczekajcie, ustawię was tu.
Pomogę mu, bo to... Kurde, gaz puściłem, no i...
No to po co puszczasz?
W dupę. Na chwilę tam. No prawie, prawie. Masz to zrobić profesjonalnie.
Dobra, właśnie podejście drugie. No. Podejście drugie.
Proszę państwa, wjechał. Tym, no. No, kurde, wjechał. Cud. Teraz patrzcie, jak ja to robię. Taki lepszy. O kurde. Tu jest. O kurde. Jak mnie narzuciło. O nie. O kurde. Robimy tak. Jeszcze jeden jest. Tu jest, o kurde. O ja pier... No zrobiony, kurde, no zaś. No tu jest ten piach jest. Kurde, no wiecie, kurde, jak to? No, nie wiem, jakby, nie zbity jakby, o. No, a tam był zbity, a tutaj to nie. O, pa, pa! No rób! Kółeczko!
Kółeczko.
Dobra. Jeszcze raz. Dobra, robimy ujęcia, to... O! Gaś to! O,
czekaj! Idziemy tam!
Dobra, tu dawaj.
No ja czekam.
O Boże, widzowie, jesteśmy na tym, na żwirowni. Jest taka lekka kraksa. Nie ma benzyny.
Ajajaj.
I teraz albo wchodzi pranie, a czy Boże, pchanie, albo idziemy tam za lasem są te takie, no może pożyczą benzyny, jeśli są, a czy no jak jeśli mają, bo oni tam drzew wycinają, więc no super jest. A, jest git. Widzowie, zalaliśmy.
No dobra, pompuj.
I ten, benzynka. Zostawcie jakiś miły komentarz dla kierowcy, który przywiózł. A my jedziemy już na chatę. Majster!
Co?
Siema, a czy Boże! Mamy paliwko, widzowie! No i lecimy, kurde, na chatę, Zimno. Kurde, czekaliśmy chyba z godzinę na tej żwirowni, na benzynkę. Dobra, to już koniec filmiku. Trzymajcie się. Nara!